Siemanko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do kolejnego odcineczka z LEGO. Dziś zajmiemy się gazetką LEGO Explorer. Coś takiego. Udało mi się zdobyć taki egzemplarz, nawet nie wiem, z którego to jest, a nawet w sumie nowy, z drugiego, z drugiego dwa tysiące dwudziestego pierwszego, więc nowy egzemplarz. Myślałem, że jakiś starszy, ale nowy egzemplarz. E, więc co w nim mamy? Mamy w nim, w sumie nie wiem, co w nim mamy. E, tak po przodzie, no wydaje mi się, że chyba tego pingwina, no ale nic więcej tutaj nie widzę, żeby coś tu było, żeby coś my tutaj mieli. Chyba pingwina, bo tutaj też jest u góry pingwin. Pingwin Lego jest narysowany, więc chyba tego pingwina. Dobra, jedziemy z tym tematem. O, jaka gruba okładka taka jakaś. A tutaj mamy do stworzenia takiego misia chyba polarnego, takie głowy. Czy, czy, czy coś takiego. Tutaj mamy o tym pingwinku coś. Dobra. O, a tutaj taki, taki ten, nie tylko o Lego, tylko ogólnie o pingwinach. O, tutaj taki pingwinek Lego. To jest typowo o Lego, a to jest takie bardziej edukacyjna książeczka. Samolocik. O, tutaj inny pingwinek Lego. Więc fajne te pingwinki. Coś takiego. Idziemy dalej. Co my tutaj mamy? A jakieś coś, coś tu można narysować. Jakieś miejsce do rysowania, więc o, też, też przeróżne zabawy są. O, tutaj różne zwierzątka. Zobaczcie, jakie tu są fajne zwierzątka. Tutaj mamy samoloty. O, pingwin w zimowej czapecz-, czapeczce. No, eleganckie rzeczy. Co my tu mamy? O, skuter śnieżny tutaj. Jakieś zagadki, rozwiązywania. Więc można spokojnie coś porozwiązywać. Co my tutaj mamy? To chyba jakieś zdjęcia z Lego były poprzysyłane. Zobaczcie. Tu ludki jakieś.
Tutaj potworzyli różne rzeczy i wysyłali zdjęcia. No fajne, fajne. Tutaj już jakieś coś bardziej zaawansowane. Zobaczcie, ze zwykłych płytek i zrobiony jaki fajny Lego yy, robocik. No ładnie, ładnie. Tutaj mamy to chyba taki ala plakat yy, polarny. Tutaj z Lego, a tutaj są zwierzęta. No tak by mi to wyglądało. Tutaj znów mamy coś o zwierzątkach, ale i z, o zwykłych i o tutaj się z Lego coś przeplata, więc całkiem fajnie. Tutaj mamy jakiś labirynt do przejścia, ale głupio, że rozwiązanie jest na tej samej, samej stronie, co, co ogólnie cały ten nasz mm, labirynt. Tutaj mamy z Lego coś. Jestem ciekawy, czy jest instrukcja do tego pingwina. Tutaj mamy o zwie-, o, jaki ładny, fajny. O zwierzątkach. Tutaj mamy śnieżne domki i takie te pobudowane. No z Lego można wszystko wymyślić, zależy wszystko od pomysłu. O, patrzcie, jakie zwierzęta. Jakie różne zwierzęta. Parę części tylko pozamawiać i możecie robić różne zwierzątka, rzeczy. O dobra, o tutaj mamy do rysowania, galeria sztuki. Rysujemy pingwinka. A tutaj mamy, ja tak, faktycznie ten pingwinek. I mamy instrukcję obsługi. I taka dosyć fajna instrukcja obsługi, więc myślę, że damy radę go zrobić. Co my tutaj jeszcze dalej mamy? Pingwinek, tutaj ten misiu. O nie, no to to wszystko. Aha, i tutaj pojazdy, ale to są Lego, Lego pojazdy. Widziałem, że gdzieś takie tory są do kupienia i to pojazdy. Aha, i to będzie jeździć po nich. No, całkiem fajnie, całkiem fajnie. Teraz myślę, żebyśmy przeszli może do tego. No mógłby być jeszcze jakiś taki plakat większy albo coś, ale może akurat w tych egzemplarzach nie ma plakatów. Więc, więc no niestety nie mamy plakatu. Co my tutaj jeszcze mamy?
Mamy tą saszetkę właśnie klocków, więc wysypujemy sobie te klocki. Zobaczymy, ile tego tu jest. O kurczę, ja cię kręcę. Trochę poszuściło. Zobaczcie, ile tu jest ładnych, ile tu jest, ile tu jest części. Znajdziemy tą instrukcję. Tutaj mamy instrukcję. No i zaczynamy to budować. No wiecie, no ja tego tak raczej jedną ręką nie wybuduję, więc sobie wybuduję połowę i pokażę Wam, jak się to prezentuje. Na razie po chwili układania mam coś takiego. Coś takiego, ale strasz, strasznie się bujam, bo jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie idzie to tak. Strasznie się mylę w tej instrukcji. No ale dobra, no mamy tu takie coś. Teraz jesteśmy na pozycji siódmej, czyli będziemy montować takie coś i, i nie wiem co dalej. I chyba takie coś, nie? No chyba takie coś, bo tu nic innego nie ma. A nie, to to będziemy montować. Tu o, takie malutką część będziemy montować. Dobra, to bierzemy się za montowanie tego. Dobra, powoli idzie postęp. Mamy tyle. Teraz mamy tutaj domontować ten brzuszek. Więc gdzieś to by tutaj musiało się przypiąć. O, dobra, mamy brzuszek domontowany. I teraz e, mamy tutaj na jedenastce domontować takie coś. E, to ma być tam, gdzie idzie ten ogon, więc chyba tak. Chyba tak by to miało być przypięte. No i teraz musimy domontować e, z przodu coś zrobić. Więc składam go do reszty i zobaczymy, co tam z tego wyjdzie. No i udało mi się poskładać pingwina. E, tylko pierwszy raz, no nie, może tu już drugi raz. Pierwszy raz spotkałem się z brakiem klocków, a tutaj patrzcie, mam dodatkowe oko i trzy klocuszki jeszcze dodatkowe. Tutaj na ten dzióbek od pingwinka. Więc myślę, że całkiem fajnie. Pingwinek też się dosyć fajnie prezentuje. Więc myślę, że fajnie wyszedł. Fajny jest. No nie byłem przekonany do tych właśnie zwierzątek, jak to wygląda, ale jest duży. Jest duży do ręki taki pingwinek postawić. I fajne klocki ma. Te, te, ten, te skrzydełka nawet do samolotów jakieś mogą się dodać. Więc, więc fajne, fajnie, fajnie mi się, mi się podoba. Więc tutaj mamy taką gazetkę. Może wy też jakieś bonusowe klocuszki dostaniecie. Tutaj mamy gazetkę, tutaj mamy pingwinka.
No i jak się Wam podobał odcineczek, no to oczywiście łapka do góry, komentarz mile widziany, subskrypcje jak najbardziej i do zobaczenia w następnych odcineczkach. Cześć Wam!